Dziś opowiem Wam o takim fajnym przyrządzie, który Wam polecam, żeby sobie zrobić. Kawałek płaskownika. Tu jest kawałek płaskownika zakończony kwadratem. O, znaczy, przepraszam, prostokątem. W ten prostokąt wchodzi kawałek stalki naostrzonej. Tutaj jest rączka, która jednocześnie dociska tą stalkę. O. Wkładamy sobie na odpowiednią głębokość. Dokręcamy, troszkę ciężko, o, i trzyma nam. Tutaj możemy sobie regulować średnicę, jaką chcemy wycinać otwór. W tekstolicie, w plexi to powolutku, powolutku z powodzeniem można za pomocą tego przyrządu wyciąć. Oczywiście nie w tekstolicie dwadzieścia milimetrów, ale jakiejś trójce, dwójce, cienkiej tekstolicie można wyciąć. Zrobimy tak, że staramy się otwór z jednej strony, drugiej strony i wtedy ładnie sobie wycinamy. Opie-, tutaj robimy na środku tylko otwór, tu dokładnie, precyzyjnie sobie odmierzamy średnicę, kontrujemy, no i mamy tu już zamocowane. A co tu jest jeszcze na końcu takiego fajnego? Ale tu jest fajna taka gałka, że to się, o, ja nie będę wtedy stresował, ale po prostu, że się ładnie to obraca, o. O, to taki prosty przyrząd, jeśli tam macie czasem dużo roboty, czy nawet i mniej, a jako ciekawostkę można sobie zrobić. Dziękuję.